Ale że dwie?
My parami. Co jedna nie dopowie, druga dowygląda.
Czy <laughs> obydwie to wyglądają?
Zaczniemy od historii.
Dat, ja p***le.
Ja chciałam powiedzieć, że mój blond nie jest przypadkowy.
Wszystko po prostu, co się może tutaj zesrać, to here I am, jesteśmy. A ja ale wiesz, znalazłam coś ciekawego w tej książce.
Zadanie domowe zostało zrobione, słuchaj, my to musimy odrobić, Kasia. A nie tak, wiesz, popierdółki, nie?
No przecież my to zrobimy.
Mój angielski jest kiepski, wręcz słaby. Nie uczę się, nie używam, nie potrzebuję, bo mieszkam w Polsce. A też na przykład wyznaję taką zasadę, że jak gdzieś jadę za granicę, niech oni się uczą polskiego. Kasia, zapraszam cię, żebyś podpisała.
No i ja zostałam jak zwykle wyrolowana, no przecież, nie? No jak jest Kotońska, to jestem i ja.
Kto był pierwszym prezydentem Polski?
Narodowicz? Narutowicz.
Brawo! Proszę państwa!
Wychodzimy, wstawaj, wystarczy! Ej, masz do wyboru tutaj zęby, ginekolog i fryzjer. Co wybierasz?
Od gęby, nie. Od dupy, słuchaj, do gęby po loka. To jest moja zmora. Jak mam prosty włos, tak jak teraz jestem chora. Ja mam takie pytanko.
Skromne.
Czy tak na szybko z lotu loka mi pan zrobi?
Kotońska jakby tego loka nie miała, to ona by była tak nieznośna dla wszystkich, tak nieszczęśliwa. Ona by musiała cały czas papierosy palić i dzwonić do Artura. Czy my się za naukę weźmiemy, czy będziemy tak lumpować?
Wieczorem się za coś weźmiemy, nie?
Mówię ci, połączymy wiersze Szymborskiej i Małego Księcia.
No i
Mały Książę zakocha się w Szymborskiej. Zaryzykujmy, spróbujmy, no co? Stolica Polski?
<laughs>
No. No co jest?
Jezu. Warszawa! Jezu, bo żeś mi zaskoczyła, no, stolica Polski Warszawa.
No. No nie wiem, co mam powiedzieć.
Piątek.
No.
Matematyka.
No to jestem już gorzej, wiadomo, no. Ja nie muszę po prostu, ja jedyne co liczę, to tylko pieniądze.
No i stwierdziliśmy, że będziemy dwie Grażyny w sklepie w naszym takim, nie wiem, Mietku warzywniaku. Ja ci potem, ja ci to napiszę tak, jak się czyta, nie bój się.
Ale tłumacz po mnie.
I came to your...
I came to your store.
Przyszłam do twojego sklepu.
Store.
Your store.
Your store.
Very good.
Rozpisałyśmy ten dialog i wiedziałam, że to może być ciekawe i może się udać. Poczekajcie, bo nie
I na końcu powiem spasiba.
O Jezu, jak mi łóżko przyciąga.
Mhm. Mnie też. A przyjedziesz do chaty, będziesz spała, nie?
Ze 3 dni. Ja przez te 2 tygodnie stałam się wrakiem człowieka. No ja nie lubię pospać do 9:00. Twoją rolą dzisiaj jest załatwienie dobrych ławek dla nas.
Dobra.
Jeżeli to spieprzysz, to jest po nas. Wiesz, o co chodzi.
Okay.
Przeczytałaś pierwszą stronę?
No ja na razie zaglądam.
Kotońska, ty jesteś... Boże. Będzie dobrze, przejdziemy, Kotońska, nie?
No, tak mi się wydaje, że będzie dobrze, nie?
Prześlizgnęłyśmy się jak zawsze.